Proszę bardzo.
W jaki sposób można zaangażować Polonię ogólnie na całym świecie, poza tym, że jak pan zresztą był zwolennikiem tego, żeby liczbę mandatów w Sejmie zmniejszyć do 300, z tych 300 10% dostała mniejszość i podzielić to na kontynenty, na Amerykę Północną, Południową, resztę Europy, Afrykę, Azję i Australię i Oceanię.
Ale czy panu chodzi o to, żeby zapoczątkować proces politycznej integracji Polonii świata, czy panu chodzi o to, jak...
Zaangażować ich w politykę międzynarodową, żeby stanęli jakoś w obronie na przykład na przykładzie tych.
No to wie pan, ten proces taki, o którym pan mówił przed chwilą, to on by dał efekty po jakichś 30 latach. To już wie pan, po herbacie będzie. Natomiast ja w Radio Maryja jeszcze w czerwcu przekazałem taki pomysł, żeby organizacje polonijne w każdym stanie organizowały właśnie o teraz spotkania z kongresmenami, tymi, którzy stamtąd są, i przedstawiały im polskie stanowisko, bo co innego jak się występuje z pozycji petenta i tam dopraszam się łaski wielmożnego pana, a co innego jak się zaprasza takiego jegomościa, no i wtedy można z nim dyskutować. Bo on przedstawi swoje stanowisko, ale uczestnicy takiego spotkania mogą przedstawić stanowisko polskie. To taki pomysł był, tylko się nie udał jeszcze w 2018 roku, kiedy ta ustawa nie była uchwalona. Senat już ją uchwalił, a Izba Reprezentantów jeszcze nie. I wtedy organizacje polonijne postanowiły zorganizować taką konferencję w Waszyngtonie, dwudniową. W pierwszym dniu mieli sformułować polskie stanowisko i polskie zastrzeżenia, a następnego dnia mieli odwiedzić wszystkie 450 biur kongresmenów na Kapitolu, żeby im to przedstawić, jeszcze zanim się odbyło głosowanie w Izbie Reprezentantów. No i, ale co się stało? Przyjechał do Ameryki pan wiceminister Magierowski, wiceminister spraw zagranicznych, on teraz jest ambasadorem w Izraelu. I odbył wiele spotkań z rozmaitymi osobistościami polonijnymi. I nie wiem, czy on im to zasugerował, czy coś, ale po tych rozmowach Te osobistości się wycofały z udziału w konferencji w Waszyngtonie, a przedtem zgłaszały ten akces. Więc oczywiście to się wszystko odbyło, ale już nie miało takiej siły przebicia. Już nie miało takiej siły przebicia, więc na razie jest... Ja dlatego uznałem, że dobrze by było, gdyby Sejm uchwalił ustawę antyroszczeniową, którą, bo ona krótka była, to mogę Państwu ją zacytować dosłownie. Artykuł 1, punkt 1. Zobowiązuje się Radę Ministrów do oświadczenia, że Rzeczpospolita Polska nie zadośćuczyni żadnym roszczeniom odnoszącym się do własności bezdziedzicznej. Punkt drugi tego artykułu pierwszego. Obowiązek przedstawienia tego oświadczenia następuje niezwłocznie po wejściu w życie niniejszej ustawy. Artykuł drugi. Kto wbrew postanowieniu niniejszej ustawy podejmuje starania zmierzające do zadośćuczynienia roszczeniom, o których mowa w artykule pierwszym, albo próbuje obejść wynikający z niej zakaz, podlega karze z artykułu 129 Kodeksu Karnego. Artykuł 129 Kodeksu Karnego dotyczy tak zwanej zdrady dyplomatycznej. On ma takie brzmienie, że kto, będąc upoważniony do występowania w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wobec państwa trzeciego albo organizacji międzynarodowej, działa wbrew interesowi państwowemu polskiemu, podlega karze od roku do lat 10. Więc i trzeci artykuł, ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Ta ustawa by nas nie zabezpieczała w 100%, ale pozwalałaby nam zyskać na czasie, bo gdyby ta ustawa została uchwalona, to uniemożliwiłaby rządowi wdawanie się w jakiekolwiek negocjacje, bo tu 10 lat więzienia za to grozi. I dzięki temu moglibyśmy zyskać na czasie do przyszłego roku, kiedy będą wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. I wtedy właśnie mobilizować Polonię amerykańską, żeby no, tam zrobiła raban. I być może by to nic nie dało, ale być może by coś dało, bo tam z jednej strony kongres i prezydent są pod presją lobby żydowskiego, które jest bardzo wpływowe. No to trzeba by było stworzyć też taką presję. Może nie będzie ona tak silna jak presja lobby żydowskiego, ale lepsza taka niż żadna. No i tyle. A potem się zobaczy.
Podążając za posłem Rzymkowskim, jesteśmy świetnie zabezpieczeni.
No, pan poseł Rzymkowski napisał podobną ustawę, nawet pojechał do Waszyngtonu i tam ją sfotografował się naprzeciwko Białego Domu z tą ustawą. Tak, tak. No ale 19 lipca Sejm głosami Prawa i Sprawiedliwości, przy wstrzymujących się głosach Platformy Obywatelskiej, tę ustawę odrzucił, ten projekt odrzucił. Po czym pan poseł Rzymkowski truchcikiem przebiegł do Prawa i Sprawiedliwości, tam został wpisany na listę wyborczą. No i to rozumiem, i potem wygłosił takie oświadczenie, ta ustawa jest niepotrzebna, no jego własna, niepotrzebna, bo to właśnie jesteśmy świetnie zabezpieczeni. Rozumiem, że to było takie wpisowe. No, pan prezes Kaczyński za darmo nikogo na listy nie wpisuje, to tam i tak, że tylko tyle. To...
Katolicka! Kochani, jest człowiek, bez którego by tego wszystkiego nie było. Naprawdę nie byłoby tego. Żeby sfinansować te wszystkie działania, żeby to wszystko zrobić, to po pierwsze była potrzebna wasza pomoc. Jestem przekonany, że wielu z was pomogło nam finansowo. To już był wielki gest i bardzo wam za to dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Ale był też człowiek, dziękujemy tym wszystkim, którzy wspierali, oczywiście. Dziękujemy! Ale jest człowiek, który stwierdził, że Stowarzyszenie Marsz Niepodległości to nie może być tylko organizacja, która obchodzi niepodległość, święto niepodległości. To musi być organizacja, która o tą niepodległość walczy. Musi być, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości musi być organizacją, która walczy o niepodległość.
Najpierw żydowskie środowiska w USA rozpuściły tezę, że w obliczu Holokaustu naród polski zachował się biernie. Potem publicznie atakowana i upokarzana na forum międzynarodowym. Czyż tego dzisiaj nie mamy? Już ponad 20 lat temu mówiono o żydowskich żądaniach. Blokada ekshumacji w Jedwabnem to kolejny etap tego procesu.
Proszę bardzo. Proszę, pan tu się zgłaszał, tak? Proszę bardzo.
Tak. To ja chciałbym jeszcze opinię na temat pana Pawła Kukiza, bo to, co on zrobił, to troszeczkę wszystkich nas zaskoczyło. Jak pan to ocenia? Co się stało? Czy na przykład to kwestia desperacji, czy...
Nie, no pan Kukiz chce zostać posłem i tyle. I szuka każdej okazji. Wie pan, to tak jak Boy-Żeleński pisał w takim wierszu pod tytułem Kuplet posła batalii. Żadnych politycznych nie ma on przesądów, każda partia dobra, byle dojść do rządów.
No, proszę bardzo.
Dzień dobry, ja chciałem nawiązać do tego pytania. Tu pan się zapytał o to, w jaki sposób zmobilizować Polonię zagraniczną, żeby brała większy udział. Ja jestem z tej Polonii, bo tam już mieszkam prawie 15 lat w Irlandii i myśmy dali Konfederacji w Irlandii, znaczy w sumie to wszyscy za granicą, do obwodu warszawskiego 14% prawie na Konfederację. Ale nas nie można było kupić, bo nam PiS nie zapłaci, prawda? Nie wiem, czy to akurat też na to wpłynęło. Ale taki był rezultat. W porównaniu do tego, co w Polsce Konfederacja dostała, to wy nie chcecie Konfederacji, prawda?
To ja wiem, że za granicą dostała wynik znacznie większy.
Około 14%.
Tak, tyle tylko, że w liczbach bezwzględnych to już tak.
No oczywiście, no jest nas, no tak, no w Irlandii jest nas 200 tysięcy tylko, ale to chodziło o wszystkich Polaków za granicą.
Jasne.
Natomiast ja się chciałem pana zapytać, bo tu od wielu lat już tak ja pana oglądam i kiedy pan wreszcie poda nutę do tej piosenki motywującej do pracy o złotym Führerze?
Jaką?
Piosenkę śpiewaną przez naszych jeńców, prawda, jak szli...
A nie, to proszę pana, bo to ja nie wiem,
Bo wie pan, rozmawiamy o podatkach, wydajna praca zwiększa podatki, więc potrzebna jest nam nuta.
nie znam melodii, nie znam melodii, to panu chodzi o to, bo ja kiedyś wyjaśniałem, dlaczego panią kanclerz Angelę Merkel nazywam naszą złotą panią. A to jest cytat z takiej piosenki, którą Niemcy kazali śpiewać Żydom prowadzonym do pracy. Marszałek Śmigły Rydz nie kazał robić nic, a Hitler nasz złoty nauczył nas roboty. Ja nie znam melodii tej piosenki.
No ma pan czas, żeby się przygotować w swoim programie pytania i odpowiedzi na przykład.
Ale to ja, wie pan, no mówię, nie znam melodii, może jest gdzieś zapisana, ale ja się z nią nie zetknąłem.
Mhm.
Wierszyk jest tak... No to widzi pan, no wszyscy inni.
No to mają państwo tutaj, będziemy czekać na ten klip, bo to będzie, myślę, hiciorem w naszych telewizjach.
Wszyscy, no dobrze, no to wie pan. No dobrze, dobrze.
Chciałem jeszcze się zapytać właśnie a propos tego wyniku, który myśmy niejako tam dali za granicą.
Tak.
Oglądając te wszystkie programy narodowe, czy pański program, czy inne te telewizje, nigdy nie słyszałem, żeby ktokolwiek to skomentował w jakiśkolwiek sposób. To nie wiem, o co tu chodzi. Czy to się tak ukrywa, czy to jest taki po cichutku?
No proszę pana, no po co? No po co komentować? Wszystko jedno, dobrze czy źle, to w takim środowisku dziennikarskim takie powiedzenie kursuje, dobrze czy źle, byle z nazwiskiem.
No tak, tak.
No a tu, wie pan, nawet jak źle, to nazwisko przypominane jest, lepiej nie ryzykować.
No tak, tak, to jest ważne, ważne, tak. To już to wiemy, znamy to powiedzenie.
Tak.
Chciałem panu powiedzieć, że ja tu w zeszłym roku byłem na Marszu Niepodległości i nie wiem, to jest chyba jakaś opatrzność, bo jestem drugi raz w Polsce od wielu lat i drugi raz znajduję pana w Łodzi, w tym mieście, bo ja do Łodzi przylatuję, także do trzech razy sztuka, zobaczymy, co się wtedy wydarzy.
No takie szczęście, takie szczęście. Dziękuję bardzo.